Witam Was, drogie dzieci, bardzo serdecznie. Boże Narodzenie zbliża się do nas wielkimi krokami, niedługo Wigilia. I w związku z tym chciałam z Wami chwilę porozmawiać właśnie o tym, co to są tak naprawdę święta Bożego Narodzenia, skąd się one wzięły, co dla nas znaczą. Dzisiejsza lekcja, słuchajcie, nosi temat zwyczaje i tradycje bożonarodzeniowe. No ale co to są te tradycje? Tradycje to są przekazywane z pokolenia na pokolenie, czyli co to może znaczyć? Chodzi o to, że wasza praprababcia powiedziała wszystko i nauczyła wszystko, co wie na temat świąt swoim dzieciom, czyli waszej praprababci. I tak dalej, i tak dalej, wasza prababcia. Babci, babcia mamie, a mama przekaże to wszystko wam. I cóż takiego jest przekazywane? No właśnie, treści kultury, moi kochani, takie jak obyczaje, czyli między innymi kolacja wigilijna. Poglądy, czyli wszystko to, co myślimy na dany temat. Wierzenia. W naszym przypadku większość Polaków jest katolikami i wierzy w Boga. Sposób myślenia i zachowania, czyli gdzie należy zachować powagę, a gdzie można się powygłupiać. E, oraz normy społeczne. Normy społeczne na przykład to mm, poprawne zachowanie. Czyli, że wychodząc na ulicę, moi kochani, ubieramy się, a nie biegamy bez ubrań, bo za to można nawet dostać mandat. E, zastanówcie się, moi drodzy, w takim bądź razie, jak już wiecie, to to są te tradycje, e, jakie znacie. Ja Wam dam chwileczkę i zaraz powiem Wam e, o tradycjach, które mnie się kojarzą ze świętami Bożego Narodzenia. E, podpowiem Wam tylko pierwsze, że jest to na przykład ubieranie choinki. Teraz chwilka dla Was i zaraz przejdę ja do tego, z czym mi kojarzą się święta Bożego Narodzenia. Już, moi drodzy, pomyśleliście? Zapytaliście rodziców? No to tak, ja Wam przeczytam moje. To, co mi przyszło do głowy, jak zaczęłam myśleć o świętach Bożego Narodzenia, jest to przygotowanie stołu wigilijnego. Jest to wkładanie pod obrus sianka, e, ubieranie choinki, tak jak Wam powiedziałam wcześniej. Jest to szykowanie e, potraw wigilijnych. E, jest to pierwsza gwiazdka, na którą czekamy, aby siąść, zasiąść do kolacji wigilijnej. Jest to dzielenie się opłatkiem, składanie życzeń. E, już cała ta wieczerza wigilijna, obdarowywanie się, moi kochani, prezentami, śpiewanie kolęd i na koniec pasterka.
A myślicie, że zawsze tak było? Mm, otóż nie, drogie dzieci. U nas na Śląsku Opolskim wyglądało to mniej więcej tak. Przeczytam wam teraz fragment z książki. Wigilia traktowana była niemal jak dzień magiczny. Przed wspólną wieczerzą odbywały się różne rytuały, od których zależało szczęście i powodzenie w kolejnym roku. Po pierwsze, tego dnia należało wstać wcześnie, bowiem wylegiwanie się groziło tym, że w nadchodzącym roku, roku będzie się gnuśnym leniem. Jednak nie wolno było nikogo obudzić. Każdy powinien wstać sam. Po pobudce spieszono na ostatnie roraty, a punktualność przestrzegana była aż do przesady. dwudziestego czwartego grudnia nie powinno się nic pożyczać, tak aby nie robić tego w następnych miesiącach i nie wynosić szczęścia z domu. Natomiast wskazana była drobna kradzież. Słuchajcie, teraz nie, to nie jest wskazane, natomiast kiedyś, dawno temu tak właśnie było. Ponieważ zapewniała ona powodzenie, a jeśli złodzieja nie złapano, to oznaczało, że może on czynić takie bezkarne przez cały kolejny rok czyny. Jerzy Pośpiech w książce Zwyczaje i obrzędy doroczne na Śląsku przywołuje słowa mieszkańca jednej z miejscowości na Opolszczyźnie. I teraz uwaga, będę mówić po śląsku, bo taki był wtedy język. Należało choćby ukraść grosik albo jabłko i nie być zauważonym. I toż u nos we wsi, pamiętam, chopaczyska zawsze we Wilija, a ta do południa to śli a, abo do sąsiada z łyski, to jest orzecha laskowego, użli jakiś klocek, abo tam komuś wyciągli jakieś fajne biczysko. No i to żołdyn se to nie gorszył. Pasowanie na złodzieja odbywało się ino wśród chłopców. Dziołchy tego nie robiły. Zwyczaj ten powoli zaniko i dziś robią to już ino chłopcy w wieku szkolnym do żartów. E, zaś podrzucenie śmieci sąsiadom, moi kochani, gwarantowało, że w domu nie zabraknie pieniędzy. E, inne, inna ciekawostka to szczególne znaczenie kaszy podczas Wigilii. dwudziestego czwartego grudnia od samego rana szykowano się do świąt, ale był szereg prac, których dla własnego dobra nie wolno było wykonywać. Rąbanie tego dnia drewna skutkowało ciągłym bólem głowy w następnym roku, a wbijanie gwoździ bólem zębów. Nie należało również ścigać, ściągać albo wieszać prania, żeby uchronić się od pecha. Oczywiście punktem kulminacyjnym dnia była świąteczna kolacja, do której starannie musiał przygotować się każdy domownik. Wszyscy musieli być umyci, uczesani i odświętnie ubrani.
Ilość potraw na stole nie była sztywno ustalona, ale nie mogła być ona przypadkowa. Na stole pojawiało się ich siedem, co miało zwiastować szczęście. Dziewięć. Była to liczba magiczna lub dwanaście, co symbolizowało apostołów lub, lub liczbę miesięcy w roku. Królową zup była wówczas siemieniotka, czyli zupa z siemienia konopnego, przygotowywana już dzień wcześniej. Szykując ją, najpierw gotowano ziarna konopi, potem je tłuczono, a następnie przecierano z wodą nawet pięciokrotnie. Zupę stawiano na piecu, dodawano do niej zmieloną kaszę jaglaną i gotowano. Siemieniotkę wlewano do talerza, w którym znajdowała się już ugotowana na szybko kasza tatarczna. Jest to odmiana kaszy gryczanej. W ten sposób w jednej zupie znalazły się ziarna prosa, tatarki i konopki, które miały magiczną siłę, a ich spożycie w jednym daniu zapewniało powodzenie. Na każdym śląskim stole pojawić się, pojawiała się również moczka lub mołcka, czyli gęsty sos sporządzony na zasmażce z masła i mąki wraz z różnymi dodatkami. Gruszki, grzybów, piernika, pasternaku i czosnku. Podawano ją z kluskami jęczmiennymi albo ze śląskimi. Na deser podawano makówki, czyli bułki moczone w słodkim mleku, wymieszane z miodem i tartym makiem, które w zależności od domu i upodobań kulinarnych wzbogacano orzechami, rodzynkami czy migdałami. Kompot z suszonych śliwek i ciasta zamykały wieczerzę wigilijną. Na całym obszarze Śląska, moi kochani, podczas Wigilii jedzono również kapustę, groch, ziemniaki oraz suszone owoce i kaszę, której przypisywano szczególne znaczenie. Twierdzono, że gospodyni, która w Wigilię nie je kaszy, cierpi nędzę. Gospodarz te, gospodarze tego dnia wyjątkowo traktowali swój inwentarz, czyli zwierzęta, zwłaszcza bydło. Na terenie Opolszczyzny zdarzały się przypadki wprowadzania krowy do izby, aby towarzyszyła rodzinie w czasie kolacji. Wyrazem szacunku chłopa dla zwierząt było również odmawianie po wieczerzy wigilijnej modlitwy u żłobu przed każdą krową oraz dawanie im opłatka czy kawałka chleba posmarowanego masłem. Natomiast koniom gospodarz zanosił siano, które leżało pod obrusem na wigilijnym stole. Opłatek i choinka, moi kochani, nie zawsze były e, nieodzowną częścią świąt, tak jak to teraz ma miejsce. Obecnie kolację wigilijną rozpoczynamy od podzielenia się z najbliż- najbliższymi opłatkiem i złożenia sobie życzeń. Wydaje się nam, że jest to tradycja od lat związana ze świętami Bożego Narodzenia. Tymczasem w naszym regionie jest to zwyczaj stosunkowo młody. W okresie międzywojennym łamanie się opłatkiem spotykano tylko w niektórych domach, a jeszcze i w latach pięćdziesiątych nie było to powszechne, za to bardzo popularne były wróżby związane z odnalezieniem drugiej połowy, czyli męża lub żony. Należało do nich między innymi zamiatanie izby na opak, to jest od drzwi do okna, a śmieci, które zgarnęło się przy oknie, wyrzucało się przez to okno i słuchało się, z której strony pies zaszczeka. I właśnie z tamtej strony przychodził przyszły pan młody lub pani młoda. Nie wyobrażamy sobie świąt bez choinki, prawda? No a nie zawsze była ona obecna na świętach. Choinka upowszechniła się dopiero w dziewiętnastym wieku i wyparła podłaźniczkę, czyli jodełkę, którą zawieszano na suficie wierzchołkiem do góry. Ja wam tu pokażę taką podłaźniczkę właśnie, kochani. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób. Widać ją o tutaj. To jest właśnie jodła, bardzo mocno przystrojona. Tak w ogóle kiedyś wyglądał, kochani, stół wigilijny. Zauważcie, że jest tylko jedna miska. I tak właśnie ludzie jedli. Z jednej miski mieli, każdy miał swoją łyżkę i wszyscy razem jedli. Eee, <clears throat> każda osoba na choince, każda ozdoba, przepraszam, na choince coś znaczyła. I tak na gałązkach wieszano jabłka, które przypominało o kuszeniu Adama i Ewy w raju. A całe drzewko owinięte było papierowymi łańcuchami, które podkreślały, że cały świat znajduje się w niewoli grzechu. Znajdująca się na szczycie gwiazda symbolizowała gwiazdę betlejemską, która wiodła trzech króli do szopki. Natomiast przy blasku płonących świeczek ogrzać mogły się duchy przodków, chcących być z rodziną w tym szczególnym czasie. dwudziestego piątego grudnia swoją działalność rozpoczynali kolędnicy. Na Śląsku Opolskim istniał zwyczaj przebierania się kolędników. Tu pastuszkowie na swe wierzchnie ubrania nakładali długie białe koszule opasane w pasie, przy, przez piersi przewieszali wstęgę z kartonu oklejoną kolorową bibułką i gwiazdkami. Na głowę wkładali kolorową koronę, zaś w ręce trzymali kij przypominający pastorał. Pastuszkowie byli też ubrani w kożuchy wywrócone sierścią na zewnątrz i opasane powrósłem, a na głowie nosili czarne baranie czapki. I tutaj, moi kochani, mam kilka zdjęć właśnie takich e, pastuszków. Najstarszy to jest bardziej rysunek, moi drodzy. Popatrzcie. Idą tutaj e, pastuszkowie ubrani w nasze tradycyjne stroje. E, czasami było, tutaj jest akurat obydwie rzeczy pokazane, ale czasami właśnie kolędnicy chodzili z szopką drewnianą, a czasami chodzili z gwiazdą. Zobaczcie, tutaj jest kolejny. Widzicie, są przebrani. E, tutaj mamy już zdjęcie. To akurat górale. Zobaczcie, są i z szopką, i z gwiazdą, tak jak mówiłam. Natomiast znajdę to zdjęcie nasze. O, popatrzcie. I tu są właśnie ci pastuszkowie, którzy mają te mm, kamizelki y, odwrócone tym włosem baranim do góry i mają te czarne baranie czapki i oczywiście gwiazda. Bardzo często tutaj gdzieś mamy jeszcze koronę. Już sprawdzam. Tak, tutaj z tyłu idzie, idą trzej królowie w koronach. Jest oczywiście też diabeł. Eee... No i co, moi kochani? Ja myślę, że to z takich um, różnic to już będzie wszystko. Natomiast chciałabym Wam jeszcze bardzo, bardzo króciutko wyjaśnić różnicę między kolendą a pastorałką. A więc, moi kochani, kolenda jest to pieśń religijna mówiąca o narodzeniu Chrystusa, śpiewana w czasie świąt Bożego Narodzenia. Pastorałka natomiast jest to pieśń ludowa o wesołym, tanecznym charakterze i tematyce związanej z Bożym Narodzeniem. Jakie znacie kolendy? Zastanówcie się. Moje ulubione, ja sobie tutaj wypisałam trzy takie przykładowe, to jest Cicha Noc, Lulajże Jezuniu albo Gdy śliczna Panna. Natomiast pastorałki, które znam, ich jeżeli będziecie mieli kiedyś um, okazję, to żebyście sobie posłuchali, bo są przepiękne. To jest na przykład Grajmy Panu, Tylko jedna jest taka noc albo Przyjacieli, a, Przylecieli aniołkowie. Eee, zastanawialiście się, moi kochani, jak wyglądają święta Bożego Narodzenia w innych krajach Europy? Mam tutaj dosłownie kilka przykładów. Uwaga! W Niemczech choinki są wyjątkowo okazałe i pięknie przystrojone. Zwyczaj ich ubierania narodził się właśnie w tym kraju około trzystu lat temu. Niemcy są też ojczyzną jednej z najbardziej znanych kolęd na świecie i jest to Cicha Noc, Święta Noc.
W Hiszpanii natomiast prezenty rozdawane są dopiero szóstego stycznia, czyli w święto Trzech Króli. Dzieje się tak na pamiątkę darów, jakie Jezus otrzymał od mędrców ze wschodu: Kacpra, Melchiora i Baltazara. W Danii natomiast tradycyjnym daniem wigilijnym jest budyń z ryżu. Gospodyni ukrywa w nim jeden migdał. Kto go znajdzie, dostaje świnkę z marcepana, która zapewnia szczęście przez cały rok. We Francji dzieci wierzą, że mały Jezusek przynosi im prezenty w wigilijną noc i wkłada je do bucików ustawionych przy kominku. Wieczerza wigilijna rozpoczyna się dopiero po pasterce. W Austrii o godzinie piątej po południu rozbrzmiewa w okienkach mały dzwoneczek. To znak, że rozpoczyna się świąteczna kolacja. Na Węgrzech, moi kochani, podobnie jak u nas, pod obrus wkłada się sianko, a wyciągnięcie najdłuższego źdźbła wróży długie życie. Na stole nie może zabraknąć ciasta z mlekiem, bo mak y, zapewnia rodzinie miłość. Ciasta z makiem, kochani, nie z mlekiem, pomyliłam się. Bo mak zapewnia rodzinie miłość. Ja myślę, że to już takie najciekawsze i wszystkie te różnice i to, jak kiedyś nasi przodkowie spędzali mm, święta. Na zakończenie chciałabym Wam przeczytać bardzo krótki wiersz. Wiersz Tadeusza Kubiaka pod tytułem Wieczór wigilijny. Biały obrus lśni na stole, pod obrusem siano. Płoną świeczki na choince, co tu przyszła rano. Na talerzu kluski z makiem, karp jak księżyc srebrny. Zasiadają wokół stołu dziadek z babcią, krewni. Już się z sobą podzielili opłatkiem rodzice, już złożyli wszystkim moc serdecznych życzeń. Kiedy mama się dzieliła ze mną tym opłatkiem, miała w oczach łzy. Widziałem. Otarła ukradkiem. Nie wiem, co też mama chciała szepnąć mi do ucha, bym na drzewach nie darł spodni? Pani w szkole słuchał? Niedojrzałych jabłek nie jadł, butów też nie brudził. Nagle słyszę, mama szepcze, bądź dobry dla ludzi. I tym właśnie akcentem, moi drodzy, chciałabym dzisiejszą lekcję z wami zakończyć. Jestem bardzo, bardzo ciekawa i zachęcam do napisania pod postem, jaki jest wasz ulubiony zwyczaj bożonarodzeniowy. Ja życzę wam wszystkiego dobrego na te święta i trzymajcie się cieplutko. Pa!